I dzień dobry w poniedziałek, 20, nie wiem, 5, 6 chyba. Jestem w drodze do Łeby przez pola. Już widzimy żniwa właściwie się dobiegły końca. Pogoda dobra, 16-17 stopni, słoneczko się gdzieś tam przebija. Kukurydza rośnie jeszcze. Dobra, jedziemy. Prace polowe, jak widać. Takie kamperki tutaj fajne, kolorowe. Ludzi już jest mało, bo jest poniedziałek, 26 sierpnia, już dzisiaj dużo wyjechało z kempingu. Takie obłożenie 1/3 może. Cisza, spokój nawet na tym kempingu. Zostali nieliczni. Piękna, 20 chyba stopni, bo tak komfort cieplny jest mega. Przyjechałem z Łeby. No, dzisiaj chyba trzeba się zabrać w końcu za poniedziałek jest, przypomnę. Jutro mam zlecenie, więc już dzisiaj do wieczorka sobie coś tu porobimy. Tu czekają te bloczki od piątku na mnie. One muszą tutaj, wiecie, zamknąć tą przestrzeń, nie? Wejścia przede wszystkim przed wiatrem, bo wiatry wieją z tej strony i nie chcę, żeby tam sobie hulał wiatr, że tak powiem, no. Co tu słychać, panie? Gdzie jest kot? Bo kot, jak wiecie, już drugą noc, czy tam drugi dzień. A, widzę, w budce jest. Widzicie go? Później wam przybliżę, jak da radę. Kocie, dzień dobry. Pilnuje pan? Pani kocie. Tutaj ma jedzonko, miseczki i siedzi sobie, proszę, zadowolony. No. Kto pisze, że kot ma być w domu, no to się myli. Tu ma ciepło, czysto, sucho, chyba że sobie nabrudzi. Oprócz tego zimą tu jest blisko gniazdko, które będzie zasilało garaż. W razie potrzeby wyciągniemy mu jakiś kabelek grzejny tam i zamontujemy, żeby mu było w dupę ciepło. No i tyle. Także zarzuty, że kot powinien być w domu, są bezzasadne. Wszystko w temacie kota. Dobra, działa z bliska tą skrzynię, tak? To jest skrzynia, tutaj filc, wiadomo. Troszeczkę małe ten balkonik mu zrobiłem, ale wskakuje i sobie śpi. Tu już Ewa wyposażyła. To jest styropian oczywiście. Izolacja różnej maści, podłoga podwójnie izolowana. Tu jest taka przegroda na poduszki. Tutaj z tych krzeseł.
Nawet poduszeczkę widzę, Ewa dodatkowo włożyła. Także kotek ma wyśmienicie. Muszę dotknąć. Mięciutko, czyściutko. Kocyk polarowy. Później się ewentualnie jeszcze od góry coś zrobi, żeby było cieplej. Ale mamy jeszcze lato. A tu w razie W jest klapeczka. Tak zrobiłem w ramach, wiecie, nie wiem, zabezpieczenia wejścia czy jak. I ktoś też słusznie napisał, że powinien być taki labiryncik mały. Jeszcze tam deseczka i tak troszeczkę w bok i tyle. Tak żeby obcy kot, zwierz nie mógł wprost wejść jakby, tak? Nasz las, który tutaj sadzimy, tak wygląda, widzicie. W południowych godzinach poniedziałek. Wrzosy zmaltretowane przez kota. Zobaczymy, czy te choinki się przyjmą. Są podlewane co wieczór, tak jak ktoś pisał, tak? Podlewamy, podlewamy. Zobaczymy, co się wydarzy z nimi, nie? Tu brakuje jednej płytki i to by było na tyle. Mucha. Tu kamyczki kiedyś w końcu. Także sobie tak zalesiamy troszeczkę teren. Boisko zostanie i taki dojazd do garażu. Tutaj jeszcze zobaczcie, ile terenu do zagospodarowania, także luziks, dużo roboty. Dobra, zjem coś sobie. Dzisiaj przepaliłem w kominku i co wy na to? Masakra, jak ktoś napisze. Masakra. Ewa w pracy. Ja przyjechałem. Brakuje nam lampeczek jeszcze tutaj dwóch. Tutaj jest taka, niewidoczna, a tu jest taka. Komin nieobrobiony, tak, tak, wiemy. Mamy obrobić. I tyle, łazienka co? W łazience co? Listwy wszelkiej maści przypodłogowe, takie wykańczające płyteczki. Widzicie, lustro się zamontowało wczoraj. Silikon niezdarnie położony. Poprawimy. Wentylacja i jeszcze tu góra. Także już tak wiecie, po trochę. Po trochę, po troszeczkę. Dobra. Do lodóweczki. Wszystko tu jest jak najbardziej dobrze. Taki widok z okna kuchennego. Nasze słoneczniki. I turystyczna kuchenka. Mrożone borówki. Są tańsze niż świeże, a właściwości odżywcze podobne. Nie? Stolik z tarasu znikł i się schował tutaj, ponieważ iż co? Kot już na nim siedział. A ja nie lubię, jak mi zwierzęta po stołach skaczą. I tyle, więc na razie został tutaj. Zobaczymy, co z nim dalej, jaka jego przyszłość będzie. Bo tenże kot, on nie uznaje tam zasad żadnych kultury i nie skakania po stołach. Więc no.
Więc go schowaliśmy sobie, ten stolik. Bo tak wiecie, zwierzę i kawa, czy tam jedzenie. Ja wiem, że ludzie pozwalają kotom robić wszystko. Widziałem, byłem, nawet uczestniczyłem w piciu kawy z kotami między filiżankami u pewnej pani. <laughs> Musiałem odsuwać kota, żeby mi się nie napił kawy, dosłownie. Dwa leżały na stole wśród szklanek, także też są takie klimaty. No ale to nie moje klimaty i tyle. Moimi klimatami jest traktowanie bardzo dobre zwierząt, bardzo dobre dla nich, nie dla mózgu człowieka, który wypacza. Myśli po człowieczemu. Myśli, że kot myśli tak samo jak człowiek albo pies. No nie, tak te zwierzęta nie myślą. Myślą po swojemu.
Najeść się i rozmnożyć. Tylko i wyłącznie. Najmniejszym kosztem się najeść, czyli nie polować, jak dają to jeść, i się rozmnożyć. Tyle w temacie.
Taka jest rola zwierząt. Że to, co mówię, to zabiera mi subskrybentów i oglądaczy, ale mam to w nosie. Tym osobom, które nie podzielają mojego zdania i nie chcą słuchać takich rzeczy o polityce, o których opowiadam, o polityce i jakie mam zdanie na temat tego, co się dzieje na świecie i na temat zwierząt, czyli podejścia do niego według mnie normalnego, mogą opuścić ten kanał i tyle. Niech sobie idą tam, gdzie są głaskani mentalnie i nie muszą się zderzać z innym zdaniem. <laughs> Od razu będzie kilka mniej subów, no ale życie. Ja nie prowadzę kanału po to, żeby podobać się wszystkim. A ci, co chcą, to zostaną, ci, co nie, to nie zostaną. Żeby nie powiedzieć brutalnie.
Korzystam z okazji, że jest pogoda i porąbię trochę drzewo mokre, wiecie. Takie przepalenia wczesnojesienne, bo to wystarczy trochę. Niech się suszy, nie? Bam.
Cisza. Tu nasz domeczek. Ciekawe, co będzie, jak będzie zakaz wejścia do lasu. Jak swego czasu był. Będą tu stali, pilnowali, żebyśmy tu nie weszli. Bo tu oficjalnie jest granica lasu. Tu. No, ogromnego lasu. Myślicie, że obstawiam nas? No dobrze, będę czuł się bezpiecznie. <laughs> Dobra, po troszeczkę codziennie, nie? Schowam do garażu, żeby nie mokło. Worek jutowy kupiłem za 5 zł w Castoramie. Mały taki trochę, nie? No dobra. Zapakujemy w niego. Jutowy dlatego, żeby, wiecie,
Przewiet miał.
Sprzątam to i biorę się za te bloczki. Tam w końcu. A jak tu pomidory? Widzicie, już w cieniu są. No już słabo, słabo. W sierpniu po drugiej połowie już tu słońca jest niewiele. Bo te wysokie sosny, samosiejki, zasłaniają nam słoneczko. Ale za to nasz las rośnie w siłę. Będzie szybko rósł, to prawda, że sosna bardzo szybko rośnie. No ale najpierw niech się przyjmie, po pierwsze. Jak się przyjmie, to my mamy sposoby, żeby ona tak wysoko nie poszła do góry, bo będziemy jej czubek ścinać. Będzie szła na boki. Ostatecznie to są samosiejki. Można je będzie ściąć. Nie pozwolimy, żeby wyszły poza za wysoko. Zawsze w zasięgu ręki mają być te czubki ich. Oczywiście te wszystkie drzewa też w tym naszym lasku, za garażem również. Też pilnuję, przyciąłem wiosną już im czubeczki, więc nie przyrosły tak dużo, nie? No i tyle, no. Co tam, nie chcemy mieć tu lasu aż takiego, żeby słońce nie docierało do nas, bo słońce to witamina D. I wbrew zaleceniom wystawiamy się na słońce bardziej, ja przynajmniej, ile mogę, bo mam taką skórę, że moja skóra lubi słońce i witaminę D. No, dzisiaj sypią? Nie, chyba nie sypią. Posypali wcześniej, te pomidory zdechły wszystkie. Pół żartem, pół serio mówię pewne rzeczy. O tym sypaniu na przykład. Bo udowodnijcie mi, że nie. Albo udowodnijcie mi, że tak. Chociaż ja mam swoje zdanie na ten temat. Jak jest, nie? Ale według siebie. Dobra, bloczki. Nie, jeszcze no skończę to drewno. Spadam bloczki. Gorąco jest ogólnie.
Pokażę wam, co u nas w domu Ewa złapała dwie sztuki takie. A jest tu. Zrobiłem już wyszukiwanie. Widzicie? To jest świerszcz polny. Taki dosyć duży. I on pewnie <laughs> tak szybko biega, nie? O, widzicie, widzicie? I one może i tam chroboczą nam gdzieś.
I robimy mieszankę taką pod bloczki. Chwilę później mam tu już zmieszaną mieszankę taką cementowo-piaskową, bardziej cementową <clears throat> na podbudowę tych bloczków do układania.
W niedzielę rano stopień zagrożenia dla Tel Awiwu i dużej części kraju. Po kilku godzinach zniesiono obostrzenia dla większości tego obszaru. Podwyższony stopień zagrożenia i związane z tym restrykcje utrzymywane w innych publikacjach wyższym poziomem eskalacji wojny. Czy jest to kolejną prowokacją? Niczym właśnie wyeliminowanie przywódcy Hamasu czy Hezbollahu pod koniec lipca poprzedniego roku. Nie odnalazłem nigdzie w prasie informacji, za jakie konkretne zasługi.
Dobra, tak to wygląda. Tu coś musimy wkomponować. Nie wiem jeszcze co. Pół bloczka. Nie ciąć mi się nie chce. A może znajdę taki element połówki, nie? Gdzieś tam. No. Zrobione jest to po to, żeby wiatr mi tam nie hulał. Nawet jak ta zostanie szczelina, to już pół biedy, chociaż postaram się ją załatać. A ten co tak nisko, no, później go podniosę. Czyli nigdy. <laughs> Może kiedyś. No dobra, trzeba co drzewo jedno zasadzić dziennie chociaż, nie? By było gicio. Tak, wczoraj żeśmy przesadzili taką dużą choinkę. Ciekawe, czy przeżyje. Korzeń jej trochę utrąciłem, więc może jest zagrożenie, ale Ewa kupiła ukorzeniacz taki i tam dodajemy pod te korzenie roztwór jakiś i zobaczymy. Dobra, idę tutaj poszukać jakiejś kandydatki do przesadzenia. O, dzień dobry.